Nowoczesne szkoły i przedszkola na Winogradach to projekt, który w zeszłym roku zdobył podium w poznańskim budżecie obywatelskim. Dzięki zaangażowaniu przede wszystkim mieszkańców Winograd udało się zdobyć miejskie środki na modernizację m.in. placu przed szkołą podstawową nr 11 na osiedlu Wichrowe Wzgórze. Prace właśnie ruszyły.
Przypomnę, że jest to budżet, czyli środki finansowe, o które walczyliśmy w ubiegłym roku. I tu już od razu na samym wstępie chciałbym wszystkim mieszkańcom podziękować za bardzo mocne zaangażowanie w głosowanie, dzięki czemu uzyskaliśmy podczas właśnie głosowania w budżecie obywatelskim ponad 2000 głosów poparcia, dzięki czemu ten projekt znalazł się na trzecim miejscu wśród projektów rejonowych zgłoszonych właśnie do budżetu, no i dzięki czemu uzyskał pełne dofinansowanie w kwocie 600 tysięcy złotych. Jednym z elementów składowych tego projektu są właśnie prace, które są prowadzone przy Szkole Podstawowej nr 11 na Wichrowym Wzgórzu. Mowa tutaj przede wszystkim o modernizacji i zagospodarowaniu dziedzińca zewnętrznego przed wejściem głównym do szkoły. No, przypomnijmy, że teren ten już był mocno zniszczony, no, ponad 30 lat robi swoje i w ramach zaplanowanych prac zostanie wymieniona nawierzchnia na nową i bezpieczną, ale także pojawią się tutaj elementy poziomego placu zabaw, o co wnioskowała właśnie między innymi społeczność szkoły. Przypomnę, że przecież projekt był przygotowywany, opracowywany właśnie wspólnie i z dyrekcją, i z całą społecznością szkoły, we współpracy oczywiście z Poznańską Spółdzielnią Mieszkaniową Winogrady w Poznaniu, no i z Radą Osiedla Nowe Winogrady Północ. Ponadto w dziedzińcu wewnętrznym pojawi się też tak zwana wichrowa antrejka, czyli takie miejsce, w którym będzie można pod zadaszeniem przeprowadzać lekcje na świeżym powietrzu, czy na przykład popołudniami organizować różne spotkania, oczywiście po wcześniejszym uzgodnieniu z dyrektorem szkoły. No, warto tutaj podkreślić, że obiekt, który powstanie, czyli mamy na myśli nie tyle samą nową nawierzchnię, z której wiadomo też wszyscy korzystają, ale też mowa o tym poziomym placu zabaw, będzie to obiekt otwarty i ogólnodostępny dla wszystkich, czyli będą z tego korzystały zarówno Dzieci uczęszczające do tej szkoły, jak i wszyscy, którzy będą chcieli przyjść ze swoimi dziećmi, czy to młodszymi, czy starszymi, właśnie z tego miejsca skorzystać. Także cieszymy się, że wszystkie procedury przetargowe rozstrzygnęły się pozytywnie. Prace już trwają od dobrych kilku dni. No i mamy nadzieję, że wszystko przebiegnie pomyślnie i jeżeli nie wcześniej, to najpóźniej na 1 września wraz z dzwonkiem rozpoczynającym rok szkolny dzieci będą mogły korzystać z tej inwestycji. Myślę, że warto też tu przypomnieć, że drugi element składowy tej inwestycji to są prace modernizacyjne, które będą przeprowadzane w zespole szkolno-przedszkolnym nr 12 na osiedlu Zwycięstwa. Tam z kolei zostanie zmodernizowany w pełni dziedziniec wewnętrzny. W tej chwili trwają procedury przetargowe. Mamy nadzieję, że w najbliższych dniach rozstrzygnie się przetarg pozytywnie. No a po jego rozstrzygnięciu oczywiście rozpoczną się właściwe prace, tak żeby też na 1 września się zakończyły. Także jak Państwo widzicie, szanowni mieszkańcy, warto było włączyć się właśnie w ten budżet obywatelski, bo dzięki aktywności nas wszystkich, dzięki zaangażowaniu, dzięki oddaniu swojego głosu mamy dzisiaj namacalne tego dowody 600 tysięcy, które będzie inwestowane i które będzie służyło nam przez dobrych kilkanaście lat na osiedlu.
A na koniec przypomnijmy, że trwa kampania informacyjna do kolejnego poznańskiego budżetu obywatelskiego. Wśród projektów z Winograd znajdziecie tam Państwo m.in. Park Barwy i Wody, Winogradzki Statek Uśmiechu i Radości oraz kolejny etap modernizacji winogradzkich szkół i przedszkoli. Głosowanie trwać będzie od 1 do 21 października. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo na stronie www.budżet.um.poznan.pl.